Siemano, siemano. Kolejny vlog z remontu, drugi. Mam nadzieję, że przedostatni, że następny będzie z przenosin sali. A teraz na tym vlogu pokażę Ci mniej więcej, jak te prace już dochodzą do końca, gdzie, co mniej więcej, jak to będzie wyglądało funkcjonalnie w klubie. No i też parę osób się pytało, jak tam z parkowaniem na Wesołej. Pokażę też, gdzie będzie można po 17 za darmo zaparkować, gdzie jest bardzo dużo miejsca. Będzie to lepiej, myślę, rozwiązane niż na Piłsudskiego, bo taki duży parking jest minuta i 30 sekund od naszego klubu, więc każdy powinien dojść, nikt się nie powinien spóźnić. No, zapraszam do oglądania. Powiem tak jeszcze, że już ten remont mnie przyprawia o nerwy troszeczkę, no bo to wiadomo, cały czas coś wychodzi. Już 3 razy zdążyłem złapać depresję i 3 razy z niej wyjść, no to jestem silniejszy, a remont idzie do przodu i nowa lokalizacja klubu na 99,9% będzie gotowa na 30 czerwca, kiedy zrobimy właśnie wtedy pierwszy dzień treningowy w naszym nowym klubie pod naszą najlepszą marką. Oglądajcie. Ok, tu jest główne wejście od ulicy Wesołej. Tutaj będziemy mieli poczekalnię dla rodziców, czy dla osób, które będą chciały sobie posiedzieć, pochillować. Będą ławeczki, będzie można sobie wypić jakiś napój, ale nie wyskokowy, odpocząć po treningu, pogadać, zamienić parę słów. Informacje bieżące z klubu będą właśnie tutaj za tymi antyramami. Będą 3 antyramy takie z grafikiem zajęć, z informacjami takimi bieżącymi jak opłaty oraz jakieś wydarzenia w klubie. Będzie się wchodziło tędy. Tu są drzwi wejściowe na salę treningową. Po lewej stronie będzie recepcja, a tutaj będzie sala treningowa. Tu widzicie, już została przymontowana szatnia męska z prysznicem. Osoby, które będą trenowały, będą szły sobie tędy i mają do wyboru albo na wprost szatnia męska z prysznicem, gdzie teraz pójdziemy. Tutaj oczywiście będzie przysłonięte wszystko kotarką. Tutaj będzie też plandeka na tej ścianie, żeby nic nie było widać. Wszystko będzie pozabezpieczane tak po prostu jak na szatnię przystało. Będą szafeczki. Będzie tutaj prysznic. Prysznic będzie zasłonięty kotarą. Tak samo wejście też będzie zasłonięte kotarą. I osoby właśnie dorosłe, mężczyźni, czy ta młodzież, która będzie chciała się prysznicować, kąpać, to jak najbardziej tutaj będzie miała swoje miejsce, aby się przebrać. Następnie Wejście tutaj to jest, będzie przejście do toalety oraz do szatni dziewczyn, kobiet. Wejdziemy sobie teraz tutaj. Tutaj będą szafeczki, jakieś lusterka, jakieś plakaty. Tutaj dziewczyny mają, jeszcze chodzę, to wszystko chrupie tutaj, bo jeszcze dużo leży tego gruzu. Tutaj dziewczyny będą miały prysznic, która tam po treningach personalnych będzie chciała się wyprysznicować i do roboty będzie szybko musiała lecieć, czy tam coś, to jak najbardziej będzie możliwość. Oraz będzie kran. Dziewczyny nie będą musiały wychodzić, biegać specjalnie do łazienki, żeby poprawić make-up, czy tam coś w tym stylu. Będzie wszystko na miejscu. Ok, tutaj będzie szatnia z przeznaczeniem dla dzieci oraz dla osób, które się nie kąpią. Do godziny 17, czyli jak dzieciaki będą przychodziły na godzinę 17, to będą się przebierały tutaj, a już po godzinie 17, jak dzieciaki będą ćwiczyły, to dorośli, którzy się nie prysznicują, będą też mogli tutaj się przebierać. I będzie taka wymianka po prostu. Dorośli wychodzą na trening na 18, a dzieciaki po treningu na 17 przychodzą i się tutaj przebierają. Będzie to takie rozwiązanie po prostu, żeby dzieci się nie przebierały razem z osobami dorosłymi, tylko też żeby się wymieniały. Ok, jeżeli chodzi o samą salę, no to jak widzicie, jest trochę tutaj tych ścian z klatki. Tutaj na taki właśnie pomysł wpadłem, żeby obudować szatnię męską właśnie tymi ścianami, które też będą pełniły funkcję treningową, gdzie będzie można zrobić zapasy pod klatką. Właśnie tutaj. Tutaj będzie cały rząd materacy przyklejonych do ściany. Tak samo tutaj, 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 tu, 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 tu. Tu będzie przejście takie i tutaj też będzie można potrenować sobie przy klatce. Pomontujemy ją jeszcze na kotwy chemiczne, wszystko zakotwione będzie. Tutaj właśnie ta klateczka jest od mojego serdecznego kolegi Łukasza Bilskiego z Radomia przyjechała. Udało mi się ją, że tak powiem, kupić w niezłych kosztach, za co bardzo dziękuję i co bardzo pomogło dla mnie, bo osłania to okna i też daje więcej miejsca funkcjonalnego do treningu. Tutaj będzie jeszcze kawałek maty oraz będą leżały worki, tarcze i ketle, mejsy i to wszystko będzie tutaj schowane. Też w planie jest zakup airbike'a albo dwóch też, które gdzieś tutaj będą.
Powiem tak, sala ogólnej powierzchni treningowej ma 165 metrów, wydaje się mniejsza niż na Piłsudskiego, ale myślę, że będzie równie dobrze oddawała funkcjonalność, tak jak mieliśmy do tej pory. Jeszcze przez połowę sali, o tu, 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 puścimy kotarkę, gdzie będzie można przedzielać salę na pół. I wyjdzie gdzieś jedna sala z 70 metrów, druga z 90, coś w tym stylu, na mniej popularne treningi. Planuję to robić na godzinę 17, znaczy przedzielać tą salę na godzinę 17 i na godzinę 19, żeby osoby, które u nas trenują, miały różnorodny wybór zajęć. Ale myślę, że o docelowym grafiku i ogólnie jak to będzie funkcjonowało, to powiem w przyszłości. Może na następnym vlogu, bo tak naprawdę będziemy się zbroić na przyszły sezon, czyli tak naprawdę na wrzesień i będzie bardzo, bardzo, bardzo dużo opcji do wyboru, bardzo dużo godzin treningów, więc każdemu będzie, myślę, po drodze i każdy będzie mógł zdążyć na autobus czy na jakieś tam sprawy, które będzie miał przed pracą czy po pracy, ale już o tym później. A jeżeli mowa o autobusach i o dojazdach tutaj, o logistyce, to pokażę dla Was miejsce zaraz, gdzie będzie można zaparkować po godzinie 17, jeżeli nie znajdziecie wzdłuż Wesołej czy tutaj w blokach żadnego miejsca do parkingu. Dobra, tu jest wejście, od którego zaczynaliśmy zwiedzanko, nasza witryna, a tam ulica Wesoła po długości. Zaraz tutaj zejdę. O, tutaj jest ulica Wesoła. Można znaleźć tam parę miejsc do zaparkowania. Zawsze tak jak jeździłem po godzinie 17. Też jest dość duży parking przy lokalach usługowych. Jak się jedzie, to po lewej stronie. Myślę, że nie będzie z tym problemu. Jednak jeżeli by się zdarzyło tak, że nie będzie żadnego miejsca do zaparkowania, to dokładnie minutę i 30 sekund stąd jest parking pod kebabem XXL, zaraz na który Was zaprowadzę. Pieszo, minuta i 30 sekund i jesteście w klubie z samochodu, który tam zaparkujecie. I jest tam, z tego co widziałem, po godzinie 17 bardzo dużo miejsc, zawsze koło 20, 30, 40 miejsc parkingowych w okolicy z jednej strony ulicy Waszyngtona czy z drugiej. Dobra, zapraszam na spacer.
Jeżeli chodzi jeszcze o parking, to tutaj mamy około 5-6 miejsc parkingowych, które będą dostępne dla klubowiczów oraz dla trenerów. Dzięki za oglądanie, dzięki za kibicowanie osobom wszystkim, które kibicują rozwojowi naszego klubu i też tutaj wynikom sportowym na Podlasiu, w Białymstoku, sporcie amatorskim i półprofesjonalnym, na który jeździmy. Dzięki, dzięki, dzięki też za pomoc tym osobom, które się już zaangażowały, które jeszcze się zaangażują. No co, trzymajcie kciuki, żeby na 30 się udało. Ja jestem bardzo dobrej myśli, że się uda, ale jestem wiecznie optymistą. No to zobaczymy, jak to będzie. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia na macie, w starym miejscu jeszcze, czy już w nowym. No i do zobaczenia na kanale YouTube. Siemano, cześć.